Dzień dobry, ja jestem Inka Irena Wyciślik i ja jestem tutaj instruktorką. Prowadzę taki teatr od lat dwóch aż do stu i robiliśmy przedstawienia właśnie z dzieciakami, <clears throat> ale niestety przez ten lockdown, e, przez te lekcje online, tak się zrobiło, że w końcu postanowiliśmy sami przygotować bajkę e, dla dzieci w oparciu o, oczywiście o kabaret e, nie tylko starszych pań, który działa przy Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Także oczywiście Uniwersytet Trzeciego Wieku, tenże kabaret jest wciągnięty w ten nasz teatr od lat dwóch aż do stu. Co prawda jeszcze nie mamy stulatka, ale może się doczekamy. Także postanowiliśmy sobie tutaj tym razem zrobić taki spektakl teatralny i udało się, żeby nie trzeba było robić właśnie filmu. Zrobiliśmy Brzydkie Kaczątko właściwie dlatego, że dziewczyny tutaj tańczą i Ewa Andrzejewska prowadzi taniec i robią naprawdę przepiękne tańce i wspólnie żeśmy właśnie tutaj doszły do wniosku, że zmontujemy jakiś taki program, żeby te tańce można było w jakiś sposób wyeksponować. Oczywiście e, stroje e, zrobione przez głównie dziewczyny, e, robiły sobie częściowo też same, ale tutaj Halinka Kryrowicz, że tak powiem, prym wodziła w, w tych strojach. Wielu sobie z naszych aktorów samo, same zaprojektowały i zrobiły te stroje. Oczywiście są moim zdaniem wspaniałe panie i y, w, mieliśmy oczywiście drobne dofinansowanie od y, tego przymierza, o Stowarzyszenia y, Przymierza Opata y, Rosy, ale myślę, że y, wkład pracy dziewczyn jest nieoceniony w to wszystko. To jest tak, że w ostatniej chwili się jeszcze okazało, że nie dość, że koronawirus, to jeszcze nam wybuchła wojna na Ukrainie i postanowiliśmy zrobić to w ten sposób, że ten nasz spektakl częściowo jest tłumaczony właśnie na język ukraiński. Znalazła się pani Alinka, która jest Ukrainką, ale zna też polski i jako narrator drugi przyswajała dzieciom tutaj no, ten język, który niby jest podobny, ale się okazało, że, że niekoniecznie wszystko jest zrozumiałe. Ponieważ na spektaklu były też dzieci ukraińskie, bo jak wiadomo, one są i w Chełmsku, i są w W Lubawce, są też w Miszkowicach. Miszkowice tym razem nie dojechały, natomiast na dziewiątą okazało się, że mieliśmy nadkomplet, no ale jakoś żeśmy się pomieścili, bo było ponad dwieście chyba sześćdziesiąt osób, ale, ale się okazało, że wszyscy się tutaj zmieścili, dzieci się bardzo dobrze bawiły. No myślę, że spektakl się podobał, a no tak jak powiedziałam, no praca dziewczyn jest nieoceniona w tym wszystkim. Przygotowywałyśmy to z różnymi przerwami, no prawie, prawie pół roku. No oczywiście trzeba tutaj w, w to wliczyć wszystkie lockdowny, wszystkie święta, wszystkie przerwy, które były. Także tak naprawdę zabrakło nam troszeczkę czasu. Jeszcze właściwie dwie, trzy próby byłyby tutaj takie, no, przydatne bardzo, ale myślę, że jakoś tutaj to wszystko zostało ogarnięte.
Pani Inko, ja tylko powiem dokładniej, krótko, jest to premiera dzisiaj. To są dzisiaj te trzy spektakle premierowe.
Tak, to miała być, w ogóle miała być prapremiera właśnie wczoraj, ale okazało się, że ze względu tutaj na różne rzeczy, które się dzieją, no musimy się zmieścić tutaj w jednym dniu. I jeszcze w dodatku, nie dość, że pierwszy kwiecień, to jeszcze nam zrobili takiego psikusa tam od góry, że nam śnieg spuścili. <laughs> Ale myślę, że to nie przeszkodzi w dojeździe na godzinę trzynastą dla dorosłych. No pora jest taka e, troszeczkę wczesna e, dla tych, którzy pracują, ale nic nie mogliśmy poradzić, dlatego że będzie referendum i w związku z tym no wszystko będzie pozamykane.
Ja jeszcze wrócę do wspaniałe stroje, wspaniała dekoracja, no i jeszcze wam ktoś tu pomagał przy tym, bo jeszcze osoby z Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury też tutaj włączyły się.
To znaczy, tak, no Rafał jest nieoceniony.
Myślę o, o, o Rafale, myślę, no.
No. To jest y, dzięki właściwie y, Rafałowi mamy całą oprawę muzyczną. Y, wszystko to, na czym ja się tak za bardzo nie znam.
Pani Inko, ja tak powiem delikatnie, Rafał jest takim mężczyzną, żeby o nim nie mówić. No ale tu się nie da nie mówić, no nie oszukujmy się. Jest to radny, mieszkaniec Lubawki i lubi to, co robi.
No przede wszystkim on tutaj na te próby czasem, y, które odbywały się w nietypowych porach, musiał przychodzić wcześniej, układać sobie grafik tak, żeby tutaj być i no, że tak powiem, przygotował to wszystko na medal. Także dzięki Rafałowi to wszystko, co tam się dzieje, a tego nie widać, a y, właściwie jest bardzo często, nawet nie pięćdziesiąt, tylko osiemdziesiąt procent udanego spektaklu, to jest właśnie Rafał Czura.
To co, zaprośmy teraz na ten spektakl, który za chwilę się odbędzie.
Zapraszamy serdecznie o godzinie jedenastej jeszcze jest dla szkół, a o godzinie trzynastej dla wszystkich dorosłych.
Gdzie łabędzie? Powiedz, żabo, bo się orientuję słabo.
Kum, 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 cierpliwości jeszcze nieco. Kum, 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 już na pewno do nas lecą. Kum, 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 kum.
Już wracają, jakim ryba, ja się szybko schowam chyba.
Minął tydzień lub dwa może i już były na jeziorze.
Пройшов тиждень, може два, вони вже були на озері.
Tak jak dawniej śnieżno-białe, tak wyniosłe, tak wspaniałe w swym królewskim majestacie. I kaczątku rzekły.
Білосніжні в минулому, такі високі, такі чудові у своїй королівській величності. І сказали вони каченяті.
Bracie, chodź tu do nas. Nie wypada, byś odłączał się od stada. Zatem nie trać czasu. Chodź do swych braci, sióstr i cioć.
To sen chyba. Przecież, przecież ja jestem tylko brzydkie kaczątko. Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, podwórko całe pomiata mną. Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, zwierzęta z mojej brzydoty kpią. Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, jakżeż tu mogłem z wami razem żyć? Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, nie może przecież łabędziem być.
Ha, ha, ha. On żartować raczy. I to ma być potomek kaczy? Ha.
Przejrzyj się w zwierciadle wody.
Jesteś piękny, jesteś młody.
Jesteś silny, zobacz sam. Zostań z nami, króluj nam.
Nigdy bym w to nie uwierzył, gdybym nie mógł sam zobaczyć, że się można tak złabędzić, że się można tak odkaczyć.
A teraz będzie z nowym królem jezioro Łabędzie.
Kolankę, ukłon, ukłon, kolankę, ukłon,
Czekajcie,
Raz, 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 raz.